Władca Pierścieni, Pierścienie Władzy. Fani Tolkiena zachwyceni! To Śródziemie, które kochamy. Miłośnicy Tolkiena widzieli fragmenty serialu. Jest w dobrych rękach. Pierścienie Władzy zdumiały znawców Tolkiena. Nie, moi drodzy, to nie jest Matrix. To nie jest multiversum obłędu. To są realne nagłówki z prawdziwych artykułów. I jest to prawdziwa farsa. Siemaneczko, z tej strony Drwal Rębajło i w dzisiejszym materiale pogadamy sobie o takich rzeczach jak sztuka manipulacji, dziennikarskie niedbalstwo, ewentualnie po prostu odpowiemy sobie na pytanie kto, komu, kiedy i za ile. Krótko mówiąc, pogadamy sobie o kolejnej akcji promocyjnej amazońskiego tworu na podstawie Władcy Pierścieni. Zapraszam do oglądania. Jak dobrze wiecie, w materiale będzie jak zwykle bez pardonu, bo nie zwykliśmy się patyczkować z takimi sprawami. Dajcie sekundę. <clears throat> Halo? Wiem, gdzie mieszkasz. Dawaj solo na gołe klaty, cwaniaku, bo skasuję ci wszystkie save'y z Simsów. Nie lubisz, gdy ktoś cię śledzi w internecie? Wypróbuj NordVPN. NordVPN pozwala ci zachować pełną prywatność oraz bezpieczeństwo w internecie. Koniec z namierzaniem, koniec z podglądaniem, koniec z widocznym adresem IP. NordVPN nie tylko łączy cię ze światem z pomocą szyfrowanego połączenia, ale tworzy dla ciebie własną, prywatną sieć, do której dostęp masz tylko ty. Kiedy chcesz i gdzie chcesz, bo możesz przenieść swoje wirtualne 4 litery dosłownie wszędzie. NordVPN posiada bowiem 5,5 tysiąca serwerów w ponad 60 krajach. Co ważne, NordVPN jest nie tylko bezpieczny, skuteczny, ale także szybki. Dzięki czemu możesz wciąż pobierać pliki, oglądać filmy i ogółem przeglądać internety, ciesząc się najwyższą prędkością. I to na wielu urządzeniach. Żeby było jeszcze lepiej, to z kodem DRWAL otrzymujecie zniżkę 60% przy planie dwuletnim, a do tego jeden miesiąc za darmo. No i oczywiście macie 30 dni na wypróbowanie NordVPN bez żadnych zobowiązań. Polecam, pozdrawiam, link do promocji zostawiam w opisie. No a teraz wróćmy do materiału. Jak czytamy w praktycznie każdym z tych tutaj oraz wielu innych artykułów w internetach, niedawno odbyła się impreza, w trakcie której Amazon zaprosił do siebie miłośników czy też znawców Tolkiena z całego świata, aby pokazać im fragmenty serialu i przedstawić ich showrunnerom całej produkcji. Tak czy inaczej, po rzeczonej imprezie W internecie pojawiły się jednogłośne komentarze, że produkcja zapowiada się świetnie, że pokazany materiał jest cudowny, że showrunnerzy są profesjonalistami i że ogółem wszystko jest w dobrych rękach. Weźmy sobie taki artykuł właśnie z naekranie.pl. Władca Pierścieni, Pierścienie Władzy to nowy serial Amazonu. Amazon zorganizował pokaz próbny z ukończonymi fragmentami i mimo ogólnej niechęci do tytułu fani są po nim zachwyceni. Czy to nasze ukochane Śródziemie? <laughs> Słuchajcie, <laughs> tak na wstępie pamiętam jeden moment, kiedy fani byli zachwyceni i to był ten materiał z superfanami. Kojarzycie?
Go Galadriel!
Yeah, long
Yes.
I just want to see Galadriel.
Galadriel. Every time I was like, okay, take a breath, something new would happen, and it was <gasps>
Like, Sauron is hot. I feel like people will be like, I can fix him.
Let's go!
<laughs> Literally.
It's about to get lit like Mordor.
going down to Hobbiton.
Także tym razem postanowili zrobić coś podobnego, ale oczywiście wybrano tylko tych, którzy będą mówić w konkretny sposób, tak? Jak czytamy dalej, po całym evencie pojawiły się pierwsze opinie na temat tej produkcji, które zaskakują. Mimo tego, że panuje dość negatywne i nieufne nastawienie do serialu, wrażenia widzów są bardzo pozytywne. To jest jednak nasz ukochany LOTR? <laughs> Zaraz, zaraz, czekajcie. Nie wiem, czy ja to dobrze czytam, wiecie? Dość negatywne i nieufne nastawienie. Okej. Na tę chwilę główny zwiastun serialu ma 116 tysięcy łapek w górę i ponad 1,6 miliona łapek w dół. To jest przebitka większa niż 10 do 1. Moi drodzy, jeżeli to jest dosyć negatywne i dosyć nieufne nastawienie, to co trzeba zrobić, żeby dla szanownej pani redaktor tego artykułu to było bardzo negatywne nastawienie? Ludzie mają wyjść na ulicę, podpalać auta pod siedzibą Amazonu? Czy co zrobić? Kurde, nie wiem. <laughs> Ale dobra, nie czepiajmy się słówek. Lećmy dalej, moi drodzy. Zobaczmy, jakież to pozytywne komentarze wydali goście zaproszeni przez Amazon. Dla fanów Władcy Pierścieni nowe Pierścienie Władzy wyglądają jak powinny, brzmią jak powinny i sprawiają wrażenie powrotu do wygodnego wszechświata, który wszyscy kochamy. Jest to opinia panów z portalu theonering.net. Zaraz, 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 czy to nie jest ten sam portal, który na Twitterze swoim pod pretekstem walki z homofobią, z rasizmem i z nietolerancją banował każdego, kto powiedział cokolwiek negatywnego o serialu? Czyż to nie jest ten sam fanpage, który w ramach celebracji miesiąca czarnej historii dokonał paskudnej przeróbki Bilba z filmowego Hobbita na tego nowego, lepszego Hobbita z tej lepszej wersji Władcy Pierścieni i później próbowali to sprzedać jako oficjalną grafikę? I czyż to nie jest ten sam portal, wedle którego każdy, kto w swoich argumentach powołuje się Na szacunek do źródła jest rasista. Ale czytamy dalej, moi drodzy. Wśród uczestników pokazu był także dr Corey Olsen, znany jako Tolkien Profesor. Znana osobowość w fandomie Władcy Pierścieni. Podzielił się swoją opinią na Twitterze, którą możecie zobaczyć poniżej. Jego zdaniem serial jest w dobrych rękach. Oczywiście nikt nie dodał, że osobowość niejakiego Tolkien profesora znana jest oczywiście fandomowi, ale przede wszystkim z tego, że od dawna już próbuje on usilnie ocieplać wizerunek serialu od Amazon i nie waha się przy tym świadomie przekręcać i mylić faktów z twórczości Tolkiena, a czasem nawet kłamać w żywe oczy.
Tolkien gave very little in the way of physical description. We actually know very little about even central characters. What color is Merry's hair? No idea. He never says.
What's the deal with everyone saying that dwarven women are meant to have beards? Is that from the books?
It's like a bizarre fan fascination. Tolkien never says dwarven women have beards.
Następnym z gości jest fanowska grupa Tolkien Society, wedle pani autorki, ciesząca się sporym szacunkiem w fandomie, która także wydała swoją pozytywną opinię. <laughs> Ich członek napisał, że serial Amazon jest wykonany z ogromną dbałością o szczegóły, chwalił też showrunnerów, którzy są jego zdaniem ludźmi odpowiednimi, by adaptować twórczość Tolkiena. Oj tak, Tolkien Society jest bardzo szanowane przez fandom, zwłaszcza za takie artykuły jak na przykład Gondor w okresie przejściowym, krótkie wprowadzenie do realiów transpłciowych we Władcy Pierścieni. Przebaczyć Sarumanowi, środowisko queer we Władcy Pierścieni. Niewidzialne inne tolkienowskie krasnoludzice i brak kobiecości. Czy mój faworyt, coś potężnie queerowego, destabilizacja cis-hetero amatonormatywności w pracach Tolkiena. No goście widzę na poziomie. Ciekawi mnie teraz bardzo mocno, jeżeli już zapraszano gości, okay, na ten event, który miał, zaproszono przecież, wiecie, fanów i miłośników Tolkiena z całego świata, z YouTube'a i tak dalej, zewsząd. Ciekawi mnie, dlaczego pośród tychże gości nie było choćby kanału Nerdotic, którego filmy na temat serialu przebijają mocno setki tysięcy wyświetleń na YouTubie. Kanał Just Some Guy, gdzie afroamerykański fan Tolkiena także wypowiada się w kwestii serialu i to z podobnymi zasięgami. Brakowało kanału Critical Drinker i jest to naprawdę gruba ryba, bo na niektórych filmach odnośnie Władcy Pierścieni ma on ponad 1 milion wyświetleń w tym temacie. A może nawet czegoś lokalnego, proszę bardzo, Drwal Rębajło. Też całkiem sporo filmów, nie? Się zebrało z tego tematu. Powodem, dla którego zaproszeni zostali tacy, a nie inni fani oraz miłośnicy Tolkiena, Są oczywiste. Żeby jednak było zabawniej, prowadzący ze wspomnianego wcześniej kanału Nerdotic zwrócił uwagę na bardzo ciekawe zjawisko, mianowicie na to, że w każdej, dosłownie każdej opinii wydanej przez tych fanów i miłośników pojawiały się pewne słowa klucze.
Got to meet the showrunners, and to meet the showrunners, to hear from the showrunners, and to meet the showrunners, and to meet the showrunners.
We got to have a Q&A with the showrunners.
Także wszyscy zaproszeni na ten event rozpływali się nad tym, że oczywiście wszystko było za darmo, no bo pamiętajmy o tym, że cała impreza była finansowana od początku do końca przez Amazon. Także wiecie, przylot, nieważne skąd jesteście, zakwaterowanie, gadżety, jakieś ubrania, oczywiście wyżywienie, cała impreza, blichtr w ogóle i tak dalej, wszystko to ono oczywiście zafundowane. Następnie wszyscy musieli opisać o tym, jak spotkali showrunnerów, jak to mieli okazję z nimi porozmawiać i jak oni się super znają na tym wszystkim. Wszyscy musieli oczywiście zapewnić na swoich mediach, że serial jest w dobrych rękach, ale zarazem wszyscy, pomijając te wszystkie wymienione punkty, mogli jedynie napisać, że nie mogą powiedzieć nic więcej, bo mają zakaz, nie wolno. Moi drodzy, oczywiście cała ta impreza to jest jedna wielka farsa, tak? Cała impreza to jest jedno wielkie bicie piany. Zaproszeni zostali tylko goście, którzy prezentują konkretny pogląd. I tak naprawdę z przytoczonych tutaj artykułów dzisiaj jedynie gry online zwracają uwagę na to, że specjaliści ci stawili się na spotkanie ufundowane przez Amazona. Więc nie mamy pojęcia, w jakim stopniu powyższe opinie były w ogóle obiektywne. No chapeau bas, ktoś to w końcu powiedział. Najbardziej oczywiście rozwalił mnie już cytowany tutaj wcześniej artykuł z serwisu na ekranie, gdzie autorka oprócz podawania tutaj tego, co ci zaproszeni goście, miłośnicy Tolkiena mówili o serialu, na początku przytoczyła także słowa artysty konceptowego Johna Howe dla magazynu Empire, który skomentował Pierścienie Władzy w ten sposób. To nie Śródziemie, jakie pamiętacie. Ten świat jest bardzo żywy. Elfy nie chowają się w Mrocznej Puszczy ani w Rivendell. Są zajęci budowaniem królestw. To jest odnośnie wizji świata, ale <laughs> autorka nie zapomniała tutaj dodać zdania Johna Howe, ale zapomniała wspomnieć, że John Howe, ten ilustrator, jest zatrudniony już od dawna przez Amazon przy pracach nad grafikami koncepcyjnymi do serialu. Ciekawe, czemu nie wypowiada się w inny sposób w takim razie. No, nie mam żadnego pojęcia. Panowie i panie, tak się manipuluje opinią, tylko że Amazon ma tu jeden mały problemik. Jest jeden unos problemos. To jest już szyte zbyt grubymi nićmi. Tu już się mleko rozlało. Wystarczy spojrzeć na to, co ludzie piszą nam w mediach. Wystarczy spojrzeć na zwiastun, cholera jasna, oficjalny zwiastun tej produkcji, żeby widzieć, gdzie fani i miłośnicy Tolkiena, ci prawdziwi, mają ten serial.
Amazon może próbować, ale prawda jest taka, że z wrony orła nie zrobisz. I z produkcji, która udaje cokolwiek związanego z Tolkienem, a tak naprawdę tym nie jest. Bo przypomnę tylko tyle, że jest to produkcja, w której twórcy nie mają praw do wydarzeń, jakie chcą przedstawić. W związku z tym wymyślili swoje własne wydarzenia, swoją własną historię Śródziemia i nazywają to Władcą Pierścieni. To trochę jak robić sernik, ale zamiast twarogu wziąć goudę. Ser to ser. <laughs> Ale sernik ci z tego za cholerę nie wyjdzie. I właśnie taka sytuacja jest z tym serialem. Moi drodzy, piszcie w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat? Jak się zapatrujecie na <laughs> fanów i miłośników? Co sądzicie o całej tej sprawie? Jak to wam się widzi? Oczywiście komentarze należą do was. Co mogę na koniec powiedzieć? Panowie i panie, powolutku, powolutku zmierzamy do 100 tysięcy subów. Kto wie, może w tym roku jeszcze stuknie, byłoby mi bardzo miło. Czułbym się zobowiązany do wypicia kolejeczki na zdrowie waszmościów i wać panien. Dziękuję pięknie więc za całe wsparcie. Kto jeszcze subskrypcji nie ma, polecam subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nic nie przegapić. Odsyłam na mojego Facebooka, Instagrama, Discorda, na mojego Twitcha, na transmisję na żywo. Jest fajnie, polecam, pozdrawiam. No. A póki co ode mnie to wszystko w tym temacie. Widzimy się już bardzo niedługo w kolejnym materiale. Z brodatym pozdrowieniem, Drwal Rębajło.